Tuning out of starlight, the innocent lifetime flickers and flashes onto a canvas. No, nobody seems worth it while the feeling's sophisticated. The view is so restrained. The past is nearing closer and closer. I
Ej, Kuman z tego, ej, Kuman
Ta.
Dobra, dobra, dawaj.
z Akademii napisałem mu, że ma.
Trzy, dwa, jeden.
Cztery.
Potrzebujesz... Jeszcze trzy, trzy głowy ludzi potrzebuję.
Serio?
Holy shit!
to be, but that's quite alright when you're still eighteen, it seems.
Dobra, trzy, dwa, jeden, robimy spam.
Trzy się pojawia. No nie, nie.
No czekaj, czemu nie?
I mam, ej, mam to serduszko skopiować i wrzucić?
Wysłać na T S-ie. Tak.
Ta.
Tak.
Dobra, dawaj.
A z przodu i z tyłu też?
Nie, z przodu, z tyłu, z, z przodu, gdzieś tam.
Z przodu i z tyłu.
Ja z tyłu i z przodu.
Z przodu, no, dobra.
No.
Róbcie
Trzy,
Trzy,
spama.
cztery.
dwa.
Cztery.
Ja najlepiej, frajerzy.
Nice.
E outcast, e outcast. O kur...
Outcast, outcast.
jaki fail!
E, outcast, lol.
Jaki...
LOL, fail.
Ej, to serduszko nie zadziałało.
Co za ty?
You're just a droplet of paint trickled off your canvas. Delirious illusion flowing backwards through the river of color while we analyze to try to see it clearer. Secretly appear.